Nam się nie, nic nie pomyliło. Operator, który znajduje się w programie przy naszym wskaźniku, czyli ta gwiazdka, to jest operator dereferencji, czyli, który, czyli pozwoli on nam na przypisanie do zmiennej max wartości, na którą pokazuje zmienna wskaźnikowa, czyli jak można wyczytać z naszego pięknego rysunku, do zmiennej max zostanie przypisana wartość dwa. Oczywiście na naszym rysunku, bo w programie może być to dowolna inna wartość. Czyli pierwsza komórka pamięci, pamięci, która została dla nas zarezerwowana. Oraz podobnie w przypadku zmiennej min, czyli minimum, również przypisana zostanie wartość komórki, na którą wskazuje wskaźnik W S K. Dlaczego tak? Ponieważ zmienna max i min, żeby musi przybrać którąś z wartości ze zbioru podanego przez użytkownika. Zbiór będzie analizowany od elementu pierwszego do elementu ostatniego, czyli od, czyli jakby sobie to wyobrazić na tabli-, tab-, tablicy, jakby od, od elementu tablicy o indeksie zero do elementu tablicy o indeksie wielkość tablicy minus jeden. Tak więc musimy zacząć od pierwszego, a żeby zostały przeanalizowane wszystkie, nie możemy sobie wpisać na przykład W S K plus, plus dwa, ponieważ zostaną pominięte pewne, pewne elementy, a do tego jeszcze będzie nasza poniższa, poni-, pętla, którą poniżej napisałem, będzie próbowała się dostać do obszaru pamięci, która nie jest dla niej zarezerwowana. Szybki rzut oka na naszą pętlę. Może niektórych to przerazić, może nie. W każdym razie nie dzieje się, nie dzieje się nic tutaj specjalnego. Jest to zwykła pętla for. Z, w pierwszym, w pierwszej części pętli zmienną sterującą ustawiamy na zero. Warunek, czyli pętla zostaje, pętla powtarza się do czasu, gdy nie osiągnie wartości, wartości o jeden mniejszą niż wielkość zbioru oraz za każdym razem inkrementacja. Co, co się dzieje w pętli? Czyli tak, za każdym, za każdym razem wydrukuje nam e, wartość e, przechowywaną w komórce, na którą wskazuje wskaźnik W S K plus, e, plus i.
Czyli może nie tyle co wskaźnik W S K plus i, tylko wskaźnik W S K zwiększony o wartość zmiennej sterującej pętlą, czyli zmienno, zmiennej i. To już na podobny przykład był wyżej. Omawiałem, o co, o co chodzi z W S K plus i. Nawias znajduje się tutaj ze względu na priorytety operatorów, ponieważ priorytet operatora dereferencji jest wyższy niż operatora dodawania. Jeżeli byśmy tych nawiasów się pozbyli, wykonalibyśmy czynność polegającą na dereferencji wskaźnika W S K, czyli pokazaniu wartości, wartości przechowywanej w pierwszej komórce pamięci zarezerwowanej dla nas i do tej wartości dodalibyśmy wartość zmiennej, zmiennej sterującej pętlą, czyli zmiennej i. Tak by było, gdybyśmy te, gdyby tego nawiasu nie było. Ponieważ jest ten nawias, to najpierw wykonujemy dodawanie, czyli do adresu przechowywanego w W S K dodajemy wartość zmiennej, zmiennej sterującej pętlą oraz dokonujemy dereferencji, czyli, w, czyli, czyli nasz, nasz print wydrukuje kolejne elementy przechowywane w pamięci. Działa to na identycznej zasadzie, jak pokazywałem na tym rysunku. Przejdźmy do kolejnego wiersza w naszym programie. Mamy tutaj warunek, że jeżeli zmienna max jest mniejsza od aktualnie analizowanej komórki pamięci, a konkretnie wartości znajdującej się w komórce pamięci, na którą wskazuje wskaźnik W S K zwiększony o wartość zmiennej sterującej pętlą, to wtedy max będzie się równał aktualnie analizowanemu elementowi. Czyli jeżeli element, który był największy w ostatnim przebiegu pętli, jest mniejszy od, aktual-, od aktualnie analizowanego, to zostanie on zastąpiony. Podobnie dzieje się w, w tym warunku oraz instrukcji po, niej, po nim następującej, czyli jeżeli wartość zmiennej min jest mniejsza od, jest większa od aktualnie analizowanego elementu, to do zmiennej min zostanie przypisany aktualnie analizowany element, a w sumie, a mówiąc już bezpośrednio, to jego wartość. Następnie mamy e, ostatnią już linijkę tej pętli. Pamiętamy, że jesteśmy cały czas w e, jednej pętli. Oczywiście czynności te można wykonywać w osobnych pętlach. E, można w osobnej pętli wydrukować, w osobnej pętli obliczyć max, w osobnej min i jeszcze w osobnej e, średnią. Mało efektywne rozwiązanie, ale na pewno będzie działać. E, średnia. E, jak e, pamiętamy, wyżej e, przypisaliśmy wartości średnia zero, czyli tego już w pętli robić nie musimy. E, przy każdym obiegu pętli będziemy tutaj dopisywać do, dodawać do, dodawać do siebie wszystkie kolejne elementy. Dla tych, którzy mają jeszcze problemy z operowaniem tymi skróconymi operatorami, mogę tutaj dopisać, że jest to równoznaczne takiemu zapisowi. Podobną czynność oczywiście możemy wykonać dla innych działań, na przykład odejmowania, mnożenia czy dzielenia. I na tym nasza pętla się kończy. Trzeba jeszcze podzielić wartość średnia przez ilość elementów, jakie ilość elementów zbioru podanego przez użytkownika, czyli używamy tutaj podobnego operatora jak w tym miejscu. To znaczy to, to dokładnie to samo co tutaj, tylko z znakiem dzielenia. Wiemy już, że <clears throat> znamy już średnią, minimum, maksimum. Elementy są wydrukowane. Trzeba tylko teraz wydrukować pozostałe rzeczy. Tutaj po prostu skopiowałem. Nie wymaga to zbytnio komentarza ani szczególnej uwagi. Jedynie na uwagę zasługuje, zasługuje ta linijka, czyli funkcja free, w której, której parametrem jest zmienna wskaźnikowa W S K.
Funkcja ta odpowiedzialna jest za e, wyczyszczenie po nas pamięci, którą wcześniej zarezerwowaliśmy, czyli mm, tej pamięci. Po prostu ją zwalnia. To by było na tyle. Możemy spróbować teraz skompilować nasz program. Przedeszło. No i odpalmy, zobaczmy efekt jego działania. To na tyle.